Cześć chłopaki, jestem naprawdę podekscytowany, że mogę zaprezentować Wam nowy wybór produktów, które z pewnością Was zainteresują. Nie chcę psuć Wam niespodzianki, więc zostańcie z nami i dowiedzcie się wszystkiego zaraz po piosence przewodniej.
Numer pięć. Jest to gitara klasyczna dla początkujących w zestawie z praktycznym futerałem, który pozwala zabrać ją ze sobą wszędzie. Jest on dostępny w różnych rozmiarach. Etui ma praktyczną kieszeń, w której można przenosić wszystkie akcesoria oraz poręczny pasek ułatwiający przenoszenie. Na spodzie ma haczyk, który pozwala na swobodne granie na stojąco. Ma jasne, naturalne wykończenie z bordowym tyłem i bokami. Jego niskie struny są wykonane ze stali z nylonowym rdzeniem, natomiast trzy dolne struny są w całości wykonane z nylonu. Pasek idealnie przylega do podstawy gitary, dzięki czemu można na niej grać na stojąco bez żadnego dyskomfortu. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer cztery. Jest to idealna gitara klasyczna dla początkujących, w rozmiarze odpowiednim dla dzieci w wieku od dziewięciu do jedenastu lat. Wyposażona jest w nylonowe struny i szeroką podstrunnicę, która ułatwia młodym ludziom efektywną i wygodną grę podczas nauki. W komplecie znajduje się walizka i paski do przenoszenia. Gitara ma jasno-niebieskie wykończenie, które nadaje jej wyjątkowy charakter. Dostarczany jest z chorusem, pikiem i zapasowymi strunami. Struny nylonowe są łatwe do naciągnięcia, ponieważ są znacznie bardziej miękkie niż struny stalowe lub niklowe. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer trzy. Jest to wysokiej jakości klasyczna gitara akustyczna z ergonomicznym, pancernym korpusem i błyszczącym wykończeniem. Jego konstrukcja ułatwia strojenie. Wyposażona jest w wysokiej jakości stalowe struny. Jest to kompletny zestaw dla początkujących, zawierający tuner, który znacznie ułatwia strojenie. W zestawie znajduje się również składana podstawka pod gitarę, dzięki czemu można ją umieścić w dowolnym miejscu, nie upuszczając jej. W zestawie znajduje się również pasek i komplet strun gitarowych, które zwiększają trwałość instrumentu. Charakteryzuje się doskonałą jakością dźwięku. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer dwa. Jeśli szukasz zestawu gitar klasycznych dla początkujących, to jest to zdecydowanie jedna z najlepszych opcji, jakie możesz rozważyć. Posiada czarny wierzch, tył i boki oraz kremowe krawędzie, co nadaje jej bardzo unikalny styl. Podstrunnica i mostek są czarne, a podstrunnice niklowo-srebrne. Stroiki w tym modelu są również niklowane, co pozwala uzyskać najlepszą jakość dźwięku przez cały czas.
W zestawie znajduje się futerał w stylu plecaka, który zawiera poręczną kieszeń. Dodatkowo w zestawie znajduje się książka z wieloma piosenkami oraz płyta ciąg dalszy. W zestawie znajduje się również tuner z wyświetlaczem L C D oraz dwie kostki, dzięki czemu można od razu zacząć używać gitary. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer jeden. Jest to gitara klasyczna dla początkujących, która posiada wierzch i tył w kolorze miodowym, boki w kolorze mahoniu i czarne obwódki, co nadaje jej fantastyczny styl. Posiada stabilne mosiężne struny oraz wysokiej jakości niklowane kołki. Jest to idealna pełnowymiarowa gitara dla osób powyżej dwunastego roku życia. W zestawie znajduje się futerał z paskami do noszenia na plecach oraz kieszeń na nuty i akcesoria. W zestawie znajdują się dwie końcówki do rozpoczęcia pracy. Gitara ta jest idealna dla początkujących gitarzystów i amatorów. Stosunek ceny do jakości tego instrumentu jest po prostu wyjątkowy i pozwoli Ci na bardzo efektywną naukę gry. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.